Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie, będzie odcinek o hortensjach. Takie ładne, duże okazy się zachowały. <clears throat> Ale zaczyna się już robić coraz cieplej. No i czas je przyciąć. Pokażę Wam dwa rodzaje cięć. Jedno będzie takie, dzięki któremu otrzymacie duże kwiaty, a drugie zrobimy takie, żeby po prostu było bardzo dużo kwiatów. Dostałem kilka zapytań właśnie o te dwa sposoby, dlatego też i nagrywam taki odcinek. A więc spójrzcie, tutaj mamy takie, no jeszcze nie za duże kwiaty, choć te krzaczki też są dość małe, ale nie przedłużając. Tu mamy taką hortensję. Ona tu jest, ma mało kwiatów i ją sobie będziemy ciąć, żeby miała jak najwięcej kwiatów. Od czego zaczynamy? Po pierwsze, tu już jest od... O, usuwamy wszystko to, co jest słabe, takie byle jakie. No to była, to jest jeszcze. O, dobra. A teraz to, co spowoduje, że będziemy mieli bardzo dużo kwiatów. Hortensje nam się bardzo ładnie rozrosną. Ścinamy wszystko tak na około 30 centymetrów. I już. Mamy hortensję obciętą. Spójrzcie, tak to wygląda teraz. Dzięki takiemu cięciu hortensja będzie miała bardzo silny bodziec do rozrastania się i dzięki temu pędów będzie o wiele więcej. Kwiatów będzie również więcej, ale będzie ich trochę mniej. Teraz tutaj mamy taki większy trochę krzew i go sobie zetniemy, żeby miał po prostu duże kwiaty. On jest dość taki rozbudowany, ale wytniemy wszystko to, co słabe najpierw. Tak, wszystko to, co nie stwarza jakichś realnych szans na ładny przyrost. I teraz to cięcie różni się tym, że tniemy jak najwyżej. Pozbywamy się jedynie kwiatów.
Dzięki temu nasza hortensja nie będzie tak mocno inwestowała siły w wzrost, tylko w kwiaty. No, jeszcze tak. Tu od razu możemy to takie słabsze wszystko się pozbyć. Tak, spójrzcie, ten krzew wygląda zupełnie inaczej. I dzięki temu na tym będziemy mieli bardzo duże krzewy, na tamtym będziemy mieli <clears throat> więcej krzewów, więcej kwiatów, ale będą mniejsze. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. A jeszcze nie powiedziałem najważniejszego. Z takich oto pędów, które obcięliście dość mocno, możecie zrobić sobie sadzonki. Tak więc teraz kończę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Zapraszam do oglądania innych filmów i życzę miłego dnia. Na razie, cześć.